Ale chociaż ich czas na polach bitew dobiegł końca, to historia husarii była jeszcze bardzo daleka od zakończenia. Ten cytat ze XVII-wiecznego poety Wespazjana Kochowskiego doskonale pokazuje, jak postrzegano husarię już za jej czasów. Ten podziw i strach, jakie budzili, były fundamentem ich legendy, która rodziła się praktycznie na oczach współczesnych. Formalnie husarię rozwiązano w 1776 roku, ale jej duch przetrwał. Legenda uskrzydlonych jeźdźców inspirowała kolejne pokolenia polskiej jazdy, stając się częścią tego wojskowego etosu, który był później kontynuowany przez ułanów i szwoleżerów. I to wszystko pozostawia nas z jednym naprawdę frapującym pytaniem. Jak to się dzieje, że formacja wojskowa przestaje istnieć, a jej legenda nie tylko trwa, ale rośnie w siłę, stając się jednym z najważniejszych filarów tożsamości narodowej? To jest właśnie siła symbolu, która wykracza daleko poza samą historię wojskową.